Dzisiejsza rozmowa to dwa tematy. Temat muzyki, bo 1 października to Międzynarodowy Dzień Muzyki, ale nie będziemy rozmawiać o samym święcie muzyki, tylko o szkołach muzycznych, a drugi temat to wolontariat, wsparcie tych, którzy potrzebują pomocy w czasie, kiedy jest trudno, kiedy jest smutno, kiedy są święta. Wolne miejsce, akcja organizowania posiłków, takich spotkań dla osób samotnych w Olsztynie. Janusz Ciepliński, witam cię serdecznie.
Cześć, Mariuszu.
Dlatego te dwa tematy, bo Janusz jest dyrektorem powiatowej szkoły, powiatowych szkół, powiatowej szkoły, tak trzeba powiedzieć, z kilkoma filiami.
Jeszcze jednej szkoły. <laughs>
To taki ewenement trochę, co? Powiatowe szkoły muzyczne.
Chyba powiat olsztyński jest jedynym prowadzącym szkołę muzyczną w Polsce.
To oczywiście duży sukces. Szkoły muzyczne, ale Janusz także jest społecznikiem, między innymi zaangażowanym w organizację tych spotkań. Janusz, 1 października, Międzynarodowy Dzień Muzyki. Chyba lubimy muzykę, prawda? Tak by się mogło wydawać.
Powiedziałbym, że praktycznie nie da się bez niej żyć dzisiaj. Ona nas ze wszystkich stron otacza i chcąc uniknąć banałów, ona ma przemożny wpływ na życie człowieka. I zarówno...
I nie tylko chodzi o to, że mamy tutaj radio w samochodzie, sobie słuchamy muzyki.
Nie, nie, ale faktycznie jest wszechobecna, chociażby z powodu radia. Dzisiaj każdy ma dostęp do muzyki praktycznie na wyciągnięcie jednego przycisku czy jednego kliknięcia. Także rzeczywiście stała się jak nigdy w historii ludzkości, w historii ludzkiej kultury tak obecna i tak właśnie dla ludzi ważna.
Mhm.
Wydają na nią olbrzymie pieniądze.
Czy ten pomysł organizacji stworzenia sieci już pięciu, tak? Pięciu chyba, filii szkoły muzycznej w powiecie olsztyńskim też wynika z tego, że jest ogromne zainteresowanie muzyką, że były pytania, że była chęć, że widziałeś, że młodzi ludzie nie mają co z sobą zrobić, nie mają gdzie się uczyć.
Mhm. Ten pomysł narodził się dokładnie 300 metrów stąd. Jeśli skręcisz w lewo i przejedziemy koło Świetlicy Różnowskiej, to tak naprawdę to się zrobiło tutaj.
Dobra, pojedziemy w lewo.
Gdy przeprowadziłem się do Różnowa w 2003 roku, zauważyłem, jakie jest mnóstwo tutaj fantastycznych dzieci, bardzo utalentowanych, bardzo zdolnych. Zacząłem organizować dla nich zajęcia w naszym Domu Kultury, przy wsparciu oczywiście wielu świetnych ludzi. Pozdrawiam Monikę Kudrydzewską ze Stowarzyszenia Warmińska Wieś. I zobaczyłem, że po prostu aż się prosi, żeby pomóc tym dzieciom uczyć się w szkole. Rodzice mówili, że nie są w stanie dzieci dowozić do Olsztyna, to jest niemożliwe pod wieloma względami. I tak się zrodził pomysł, żeby te dzieciaki rozpoczęły naukę. I co ciekawe, jedna z wówczas małych dziewczynek, która wtedy przychodziła na te zajęcia umuzykalniające tutaj obok prowadzone, właśnie od tego roku rozpoczęła już studia w Akademii Muzycznej w Krakowie.
Świetlica. Mhm. Czyli bez wątpienia jest sukces.
Patrycja Deptuła, która mieszka o tutaj. To między innymi ona i jej podobne dzieci inspirowały do stworzenia szkoły. Szkoła jest, działa. Powiat olsztyński podjął się prowadzenia tej placówki i rzeczywiście działamy oprócz Dywit, które są szkołą matką w czterech miastach, czyli Barczewo i Dobre Miasto.
Biskupiec, Olsztynek, dobre miasto. I to ile to już jest lat?
W tym roku będziemy obchodzili dziesięciolecie. 1 września 2010 w roku chopinowskim szkoła powstała.
I w dziesięciolecie szkoły powinno się świętować sukces. Tymczasem, no z tego co wiem, no nie wiem, czy można powiedzieć, że jest realne zagrożenie dla poważnych zmian, które mogłyby was dotknąć, które mogłyby zmienić jakość funkcjonowania szkoły. O co chodzi? Chodzi o...
Tak. Przepisy prawa według opinii aktualnej urzędników Ministerstwa Kultury wykluczają możliwość, żeby szkoła muzyczna prowadziła placówki filialne. W związku z tym
Czyli każda szkoła, każda filia stałaby się szkołą, tak?
tego nie wiemy.
Mhm.
Wiemy, że nie możemy prowadzić placówek filialnych. Mimo że w momencie, gdy filie były tworzone, mieliśmy pozytywną opinię z Ministerstwa Kultury, mamy dokumenty, mamy maile, mimo że w tym samym czasie szkoły prowadzone przez ministra kultury, czyli jakby szkoły państwowe również zakładały filie, to dzisiaj dowiadujemy się, że no ta sprawa jest problematyczna. W związku z tym w tej chwili pomiędzy powiatem olsztyńskim a urzędnikami Departamentu Edukacji Artystycznej toczy się dyskusja na ten temat, co mamy zrobić z filiami.
Mhm.
Jeden z pomysłów to jest taki, żeby przekształcić je w osobne filie, co tak naprawdę spowodowałoby, w osobne szkoły, przepraszam, co spowodowałoby moim zdaniem znaczące obniżenie potencjału szkoły, którą mamy ze względu na to, że jesteśmy dużą szkołą. Dzieci straciłyby możliwość gry w orkiestrze smyczkowej, w orkiestrze dętej. Zdecydowanie pogorszyły się też warunki organizacyjne, finansowe do organizacji na przykład doskonalenia zawodowego nauczycieli i tak dalej, i tak dalej. Nie chciałbym widzów i słuchaczy zanudzać, ale w tej chwili jesteśmy, że tak powiem, w takim ostrym sporze z Ministerstwem Kultury i mamy nadzieję, że nasze argumenty zyskają posłuch u pana ministra Glińskiego.
Ale to powiedzmy rodzicom, którzy być może, nie wiem, wiedzą, że coś takiego się dzieje, a jeśli nie wiedzą, to czy to jest powód do niepokoju, czy...
To znaczy ja Nie, to nie jest powód do niepokoju, bo de facto z punktu widzenia rodziców, jakby, może tak, ja nie chciałbym przedwcześnie na ten temat mówić, bo dyskusje są w trakcie. Mam tylko nadzieję, że po prostu 1 września 2020 roku dalej będziemy pracowali w takim kształcie, w jakim szkoła pracuje, bo szkoła pracuje bardzo dobrze. Wyniki, które osiągamy, są bardzo wysokie, potwierdzają to badania Właśnie prowadzone przez Centrum Edukacji Artystycznej, czyli nasz organ sprawujący nadzór pedagogiczny. I uważam, że dobrego po prostu nie trzeba psuć, a ktoś chce to zepsuć ze względu na swoje pewne dogmatyczne założenia, które nie mają w moim przekonaniu jako artysty, muzyka, pedagoga żadnego potwierdzenia ani w opinii fachowców, ani w badaniach naukowych. Po prostu nie, bo nie, bo uważam, że tak ma być, a nie inaczej. W całej Europie Zachodniej są szkoły, które mają filie, działają efektywnie finansowo, efektywnie merytorycznie i chcemy ten stan zachować.
No poza tym, jeżeli coś działa fajnie, coś fajnie funkcjonuje, a macie tego dowody w postaci badań, no to po co to psuć? Bez komentarzy.
Bez komentarza.
Janusz, wolne miejsce. To taka idea pomagania ludziom samotnym, ludziom, którzy czują się samotni, w takich momentach, kiedy nie powinni być sami. W ubiegłym roku ta idea trafiła także do Olsztyna w tym roku, przed świętami, tak, przed świętami Wielkiej Nocy, kiedy bardzo szybko skrzyknęła się fajna grupa wolontariuszy, ludzi chętnych, którzy chcieliby pomóc i udało się z sukcesem zorganizować właśnie takie spotkanie.
W tym roku. W ostatnią Wielkanoc.
Jak to w ogóle do tego doszło? Skąd był pomysł?
Rzeczywiście sprawa bardzo spontaniczna. Miałem przyjemność znać Mikołaja Rykowskiego, od którego to wszystko się zaczęło. To taki człowiek orkiestra ze Śląska. On również znał się z panem Michałem Wypijem. Współpracowali kiedyś gdzieś i ponieważ to był nasz wspólny znajomy, to ja też przez to poznałem pana Michała Wypija i w ten sposób rozpoczęła się rozmowa na ten temat, żeby pomóc ludziom, którzy cierpią samotność.
I tu od razu powiedzmy, nie chodzi o ludzi bezdomnych tylko, li tylko.
Nie.
Mhm.
To nie jest tak, że samotni są ludzie <laughs> bezdomni. Samotność to jest choroba cywilizacyjna XXI wieku i szczególnie w czasie świąt ta samotność bywa dotkliwa. Ta idea też poruszyła moje serce i bardzo szybko znaleźli się ludzie chętni do pomocy. Szczególnie tutaj się kłaniam Piotrowi Duliszewskiemu, który obok mnie był także właściwie koordynatorem tutaj tych działań, nie może dzisiaj być z nami. No i to śniadanie się odbyło, a więc organizatorzy chcą iść za ciosem i chcemy zorganizować, jeśli nic nie stanie na przeszkodzie, Wigilię dla samotnych.
Mhm. Ta rozmowa, którą teraz nagrywamy, będzie wyemitowana w sobotę rano, a więc możemy powiedzieć, że dziś, bo jest sobota, spotkanie wszystkich zainteresowanych, chętnych, także tych, którzy chcieliby wesprzeć, pomóc.
Mhm. Tak jest.
Kogo zapraszacie?
Tak naprawdę wszystkich. To tutaj nie ma znaczenia ani wiek, nie ma znaczenia ani Status zawodowy czy materialny, każdy może przyjść i pomóc. Więcej na ten temat właśnie będziemy mówić na spotkaniu. Piotr będzie mówił, bo ja niestety nie mogę z powodu moich obowiązków zawodowych być na tym spotkaniu, ale bomba w górę.
Gdzie dokładnie, o której godzinie?
Przepraszam, nie potrafię powiedzieć z pamięci.
17 wydaje mi się.
Godzina 17. Adres jest dostępny na naszym Facebooku Wolne Miejsce Olsztyn i tam odsyłam wszystkich chętnych.
W internecie, na Facebooku. Czego potrzebujecie?
Potrzebujemy czasu ludzi. Potrzebujemy uśmiechu, potrzebujemy serca, potrzebujemy takich osób, które przede wszystkim będą gotowe, żeby spędzić kolację wigilijną nie w małym gronie własnej rodziny, ale w dużym gronie bardzo, bardzo poszerzonej rodziny, więc trzeba się z tym liczyć. No i oczywiście będziemy szukali sponsorów, będziemy szukali mecenasów, darczyńców, bo takiej używamy nazwy, osób, które pomogą nam przygotować potrawy, które pomogą w wystroju sali i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Ale to oznacza, że nie, dzisiaj nie możemy zaapelować do tych, którzy mogą przekazać produkty żywnościowe, którzy mogą no tak materialnie wesprzeć akcję.
A o to apelujemy już dziś.
Aha.
Oczywiście zwracajcie się i piszcie do nas i zgłaszajcie się do Fundacji Wolne Miejsce Olsztyn.
Mhm.
Jeśli nas nie znajdziecie, to my na pewno was znajdziemy.
Byłem na tym śniadaniu wielkanocnym. Wiele osób i widać było autentyczne wzruszenie i autentyczną radość tych, którzy być może po wielu latach pierwszy raz zasiedli razem do wspólnego stołu, obok siebie, mając ludzi, których w ogóle nie znali wcześniej, a dzięki którym nie musieli się w tak szczególnym dniu czuć samotni.
Tak naprawdę wszyscy przeżywaliśmy, bo nie wiedzieliśmy, jak to wypadnie, jak to będzie, jaka będzie reakcja, w ogóle kto przyjdzie, przecież nie prowadzimy zapisów. No ta formuła też jest no, w pewnym sensie kłopotliwa, no bo śniadanie czy teraz wigilia dla samotnych, no nikt nie chodzi z napisem na plecach jestem samotny, prawda?
Jestem samotny.
Wielu ludziom często trudno się po prostu do tego przyznać. Tym niemniej, no myślę, że to była naprawdę niezwykła Wielkanoc. Było pyszne jedzenie, ale były też te elementy duchowe. Była przede wszystkim bliskość, było ciepło, były emocje i więzi, które powstały i które nadal są w tej chwili podtrzymywane. Także też zarówno wśród naszych uczestników, jak i wolontariuszy, którzy już czekają i chcą bardzo, chcą bardzo dalej działać. Także bardzo, bardzo mnie to cieszy, tym bardziej, że zaangażowali się ludzie naprawdę o rozmaitych poglądach i politycznych, i społecznych, i religijnych. To pokazuje, i jaki potencjał jest w ludziach, jakie dobro, jak ludzie chcą się dzielić miłością z innym człowiekiem. To jest bardzo potrzebne, szczególnie w tych hejterskich czasach.
Mhm. A mieliście jakiś zwrot od tych osób, które były, które Które po prostu, nie wiem, no wyraziły swoje zadowolenie, szczęście, radość, że coś takiego udało się zorganizować.
Wiele mieliśmy takich słów, wiele łez. To często też były takie bardzo nieporadne stwierdzenia. Jak to powiedzieć, no, ci ludzie, którzy przyszli, często nawet nie potrafili w jakiś bardzo, bardzo wyrafinowany sposób powiedzieć, ale to po prostu było widać. Dziękowali, płakali i pytali, czy będzie Wigilia, że też chcieliby przyjść.
Mhm.
Także
Ta idea jest nowością w Olsztynie, ale w kraju zdaje się już wiele takich.
w kraju jest to od wielu, od wielu lat, rzeczywiście w kilku, a nawet już kilkunastu większych i mniejszych miastach Polski tego typu działania są organizowane, więc widzę, że tutaj Olsztyn też potrzebuje tego typu działań i mam nadzieję, że wspólnymi siłami uda nam się tę Wigilię zorganizować. Bardzo bym tego sobie życzył.
I na pewno będziecie robić wszystko, żeby ta informacja dotarła do jak najszerszego grona osób, do tych, którzy mogliby pomóc, ale potem przed samymi świętami do tych, których po prostu zapraszacie, żeby byli razem.
Tak. To prawda, aczkolwiek muszę Ci szczerze powiedzieć, że <clears throat> dla mnie jest to trochę męczące, że o tym jakby, no ja rozumiem, że to jest konieczne, trzeba o tym mówić, trzeba dać swoją twarz. Nie lubię pomagać w świetle kamer.
Mhm.
Mi przyświeca ten ewangeliczne stwierdzenie, gdy dajesz, to niech nie wie lewica, co czyni prawica, nie trąb przed sobą jako obłudnicy. I to jest coś, co trochę mnie jakby męczy. Ja wolałbym gdzieś z drugiego szeregu działać i to nie jest kokieteria, to co teraz mówię. Ale no ci, którzy robią to od wielu lat, mówią, jeśli nie będziecie o tym mówić, to ludzie do was nie przyjdą. Jeśli nie będziecie o tym mówić, to nie przyjdą darczyńcy, bo się o tym po prostu nie dowiedzą. Dlatego chcemy robić to nie dla, może to będzie odebrane jako tłumaczenie, nie dla jakiegoś poklasku, ale po prostu z potrzeby serca. Dzisiaj przeczytałem zdanie, które wypowiedział Bogusław Linda. Kiedyś pomaganie było oczywiste, dzisiaj stało się modne.
Mhm.
My nie chcemy pomagać, bo jest taka moda. My chcemy pomagać, bo widzimy po prostu ludzi, którzy cierpią. Samotność to taka straszna trwoga.
No, zwłaszcza, że takich potrzebujących naprawdę nie brakuje. I to nie tylko u nas na Warmii i Mazurach, w tym powiedzmy nie najbogatszym regionie, ale to życie tak się zmienia, że ludzie choć są razem, to
Mhm. Tak, to prawda. Dlatego trzeba być razem, bo no po prostu świat staje na głowie. A co jest piękniejszego niż to, że ludzie mogą sobie popatrzeć w oczy, zjeść razem ciepły posiłek, zaśpiewać kolędę, podzielić się opłatkiem, po prostu spędzić miłą Wigilię. Dlatego bardzo serdecznie wszystkich zapraszam.
przypominamy, sobota, godzina 17.
Tak, szczegóły na naszym profilu facebookowym Wolne Miejsce Olsztyn.
Szczegóły na pewno znajdziecie Na pewno tam będziecie mieć bieżące informacje, jeżeli tylko znajdziecie odrobinę ochoty, odrobinę chęci, czasu i także takiej świadomości, że jesteście w stanie poświęcić swój czas w Wigilię, a może nawet z własną rodziną przyjść, prawda?
Absolutnie tak. To powiem na koniec to, co mówi często Mikołaj, kiedy zapytałem go, jak ja mam przekonać moją żonę i dzieci, że mają przyjść na świąteczne śniadanie do takiego miejsca. Mówi, no na przykład tak, że nie będzie musiała zmywać potem.
Bo ugotować już tak.
<laughs> Każdy powód jest dobry.
Jasne.
Zapraszam serdecznie.
Janusz, dziękuję za rozmowę. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Od lat włączasz się we wspieranie tej idei.
Od pierwszej edycji muszę powiedzieć, że to w ogóle, kiedy była pierwsza edycja, jeszcze wtedy byłem uczniem Liceum Muzycznego w Łodzi, wtedy już grałem na koncercie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Kiedy jeszcze nie była tak znana, jeszcze kiedy nie było tak głośno i tego szumu i kontrowersji, etc., etc.
Mhm. Rozumiem, że w tą moją akcję też się włączysz, wsparcie Wielkiej Orkiestry.
Z przyjemnością.
Co takiego pojawi się na licytacji?
Jestem muzykiem, artystą, trębaczem, więc jeśli ktoś z Was chciałby pouczyć się gry na trąbce, to oferuję 5 bezpłatnych lekcji gry na trąbce dla początkujących. A jak ktoś będzie pojętny, to możemy uczyć dalej.
A może zapała miłością do trąbki i będzie uczniem w przyszłości szkoły muzycznej?
Zapraszam, warto, w każdym wieku można rozpocząć naukę gry na instrumencie.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję za spotkanie. Trzymamy kciuki za te działania, bo wiem, że ruszasz do Warszawy właśnie na spotkanie.
Ruszam na spotkanie w związku z moją pracą zawodową.
Aha.
Jestem też wykładowcą w jednej z wyższych uczelni i tam od jutra od 9 rozpoczynam wykłady, więc muszę dzisiaj dojechać, żeby rano być w dobrej kondycji.
Ale wspomniałeś jeszcze przed rozmową, przed kamerą, że zawiązaliście stowarzyszenie, tak? Dyrektorów szkół, nie?
Nie, to stowarzyszenie, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Nauczycieli Szkół Muzycznych.
Mhm. Liczycie, że to wam pomoże.
Tak. To znaczy to stowarzyszenie nie jest związane z sytuacją, w jakiej jest szkoła w Dywitach.
Mhm.
To jakby to nie są związane dwie sprawy ze sobą.
Mhm.
Tutaj raczej chodzi o stworzenie trochę po strajkach, które były w szkolnictwie, o zbudowanie pewnego forum wymiany opinii pomiędzy nauczycielami i formułowania naszych pomysłów, postulatów, tego, w jakim kierunku szkoły muzyczne w Polsce powinny iść, właśnie formułowania i przesyłania ich Ministerstwu Kultury. Pan wicepremier Piotr Gliński chce się z nami spotkać, więc no to też jest taka jakby jedna z działalności, którą się zajmuję.
Trzymamy kciuki za szkoły muzyczne, za filię, oby mogły funkcjonować w takiej formie, w jakiej funkcjonują. Skoro funkcjonują dobrze, funkcjonują fajnie.
Tak jest. A ja zapraszam rodziców do tego, aby przysyłali do nas swoje dzieci.
I to się...
Naprawdę, naprawdę warto.
A to nabór jeszcze trwa? Można?
Kolejny nabór będzie wiosną na nowy rok szkolny, także warto przyjść i spróbować, bo to jest coś, co daje dzieciom naprawdę niezwykłe doświadczenie.
Aha. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie.
Janusz Ciepliński. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.